Cześć, witam Was serdecznie z tej strony Rekin Biznesu. Słuchajcie, dzisiaj kryptodzień. Postanowiłem troszeczkę poruszyć tematów, które się wydarzyły w ostatnim czasie i mają znaczące tutaj rolę w, i odgrywają znaczącą rolę w cenach kryptowalut. Na sam początek przewidywanie ceny Terra Luna Classic. Dlaczego Luna C pompuje tydzień F O M C? Ja już mówiłem na ten temat na Luna C. Mówiłem, że tam po prostu ludzie, którzy są, można powiedzieć, wielkimi graczami, pompują cenę, tak? Czyli spuszczają, później znowu pompują ją do góry i tak dalej. Mamy tutaj przykład tego, cena Luna C ponownie rośnie w tym tygodniu o piętnaście procent i z powrotem wśród pięciu naj-, najlepszych kryptowalut na Binance tuż za ApeCoin. E, można było sobie tu zadać pytanie, fajnie było brać udział w tym, żeby zarabiać te pieniądze na tych dołkach i górkach na Luna C. Powiem Wam, że jest to ogromne ryzyko. Dlaczego? Dlatego, że czasami wydaje nam się, że jesteśmy na samym dołku, a przychodzi informacja taka, że ktoś zrzuca dużą dosyć ilość tego waloru i to wszystko leci nadal w dół. Później ciężko jest powrócić do tego samego, do tej samej górki i jeszcze realizować zyski. Ja powiem Wam tak, spekulacyjnie nie brałem w tym udziału i nie mam zamiaru brać udziału, chociaż powiem Wam, że nęci mnie troszeczkę, żeby tam włożyć jakiś kapitał. Ale tak naprawdę rzecz mówiąc, jeżeli włożysz tam sto dolarów i zarobisz piętnaście do dwudziestu procent, to daje Ci to piętnaście dwadzieścia dolców, więc nie wiem, można się tak bawić, można tak sobie kumulować ten kapitał. Jak dla mnie jest to po prostu no, strata czasu, no bo żeby zagrać czymś odpowiednim, to myślę, że to jest około tysiąc dolarów i wtedy widać ten naprawdę progres, który możemy osiągnąć, no bo sto pięćdziesiąt dolarów zgarnąć z rynku, e, później to po prostu poczekać znowu na jakiś dołek, znowu piętnaście procent, no to już daje to jakieś e, nam profity. Oczywiście dla każdego jest to indywidualna sprawa, ale jak widzimy od jakiegoś czasu cały czas ten cykl trwa. Ciekawe, jak długo będzie on trwał. E, Dlaczego on trwa też moim zdaniem? Dlatego, że cena, jak widzieliście, Ethereum i Bitcoina spadła. Nie za bardzo jest tam jak e, tą ceną korygować. No, trzeba było mieć bardzo olbrzymi kapitał e, i, i, i myślę, że tam są ludzie, którzy no, mają pewne pozycje i będą ich bronić. Na Luna C jest to typowo spekulacyjny dump and pump i można naprawdę tutaj e, troszeczkę namieszać, tak?
Naprawdę, zobaczcie, obecny miesięczny najwyższy poziom dla Terra Luna C, e, jak nazywają niektórzy inwestorzy, wyniósł zero przecinek zero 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 pięćset dziewięćdziesiąt trzy dolara ósmego września. Ten szczyt był szczytem czternaście i trzy krotnego ruchu cenowego w porównaniu z dołkami z dwa tysiące dwudziestego drugiego, osiągniętym dziewiątego czerwca. Terra od czasu twardego widelca Terra Luna i jego przemiany na Luna C. Po prawie tysiąc pięćset ruchu, procent ruchu należało się spodziewać korekty i konsolidacji. Cena Luna C spadła w tym miesiącu do zero przecinek zero zero dwadzieścia cztery, co oznacza sześćdziesięcioprocentowy spadek. I teraz <clears throat> trzeba byłoby się zastanowić, w którą stronę znowu polecimy, czy znowu będziemy pompowali, czy już ci wszyscy, co się nachapali, wzięli swoje z tego rynku i teraz będą tylko i wyłącznie spuszczać cenę. Nie wiem, mówię Wam po prostu, jak ja na to zerkam. I jak to wygląda, tak? Tu mamy przewidywane ceny, że maksimum, tak, zero przecinek zero zero dwadzieścia byłby byczy sygnał dla wielu potencjalnych nowych nabywców. Powiem Wam, że takie materiały po części są tym, żeby ludzi po prostu pobudzić. Pobudzić do tego, żeby kupowali, moi drodzy. To są często artykuły sponsorowane. Tego nie jest, to nie jest tu napisane niestety, ale często są to artykuły sponsorowane, gdzie duża torba czeka na to, żeby się pozbyć dość sporej ilości Luna C. A więc przestrzegam Was, żebyście sobie to przemyśleli dobrze i przekalkulowali, żeby po prostu nie utopić swoich pieniędzy. Następnym artykułem i mocnym sygnałem jest Ripple, tak, który toczy cały czas swoją walkę o to, żeby po prostu nie było żadnych praw ani umów, więc token nie jest żadnym zabezpieczeniem. <clears throat> Ja już mówiłem w swoich audycjach o tym przesyle międzybankowym, jak, jaką sieć miał stworzyć Ripple, jak unowocześnić transakcje międzybankowe, transgraniczne. Pamiętam kilka lat temu, jaki to był ogromny hype na to. Nie chce mi się nawet mówić, ilu było znawców, ile było najróżniejszych wizjonerów tego i tak dalej. Później sytuacja z S E C-iem i mamy po prostu, widzicie, co tu się dzieje, tak? Papierowartościowych giełd. Zamierza zbudować swoją strategię prawną na twierdzeniu, że jego token Ripple X R P nie może być używany za zabezpieczenie bez umów, ponieważ istnieje brak umowy inwestycyjnej, która pozwalałaby prawa, poz-, przyznawałaby prawa inwestorom. Sprawa amerykańskiego regulatora przeciwko biznesowi koncentruje się na oskarżeniu, że X R P jest niezarejestrowanym zabezpieczeniem. Twierdzenie, które Ripple odrzuca. W kolejnej odsłonie sagi sądowej firma blockchain założ-, złożyła wniosek o oddalenie pozwu przed rozprawą w sądzie federalnym na Manhattanie, poinformował Bloomberg. A więc Z jednej strony cały czas ta walka i przepychanki siłowe, z drugiej strony ogromny potencjał, który mógł, naprawdę mógł dużo zrobić w świecie kryptowalut. Jeżeli ta sprawa za jakiś czas się wyjaśni, no nie jest powiedziane, że Ripple powróci do swoich planów i zacznie działać naprawdę trzy razy szybciej i sto razy mocniej, żeby po prostu być numerem jeden, jeżeli chodzi o te, o te płatności międzybankowe i transgraniczne. Następnym artykułem, który pojawia się, jest oczywiście odzyskiwanie ceny Bitcoina i Ethereum oraz altcoiny odwracają większą stratę. Jak ja dzisiaj zerknąłem sobie na Binance, mamy powrót zielonej fali, a dziś Rafał Zaorski w ostatnim swoim tweetie wróżył już ostrą łaź na kryptowalutach i ja cały czas w moich tutaj audycjach mówię, że taka łaź może być. I cały czas jestem na to przygotowany. Kumuluję swoje cały czas stablecoiny, moi drodzy. <clears throat> Zbieram i, i czekam na odpowiedni moment. I pewnie, że nigdy nie trafię najniższego dołka, ale ja mam swój plan po prostu. I naprawdę ludzie, którzy uważają, że nie wiem, bezczynność czasami jest bezcelowa, no to się mylą, bo czasami poczekanie w dobrym momencie na wejście w rynek okaże się strzałem po prostu w dziesiątkę. Nie jestem napalony dzisiaj na kupowanie. Patrzę cały czas, co się dzieje, zobaczę, jakie są wahania. Oczywiście, jeżeli ktoś ma spory kapitał i stalowe nerwy, może zagrać gdzieś tam na dźwigni i otworzyć swoją pozycję i jeszcze zarabiać na tym. Ja tego nie robię, po prostu nie jestem do tego stworzony i umiem sobie to jasno i wyraźnie powiedzieć. No, nie będę się łudził, że jestem traderem z krwi i kości i będę tu zarabiał o kolosalne pieniądze, bo nie jestem po prostu. Czy można się tego nauczyć? Oczywiście można się tego nauczyć, ale trzeba poświęcić na to ogrom kapitału, moi drodzy. No, nikt nie zostaje traderem, nie tracąc pieniędzy. I ktoś tutaj mówi, na przykład U X Rosza się mówi, że można grać, tradować na spocie bez po prostu, można tradować na spocie po prostu bez e, używania e, dźwigni. To, to jakie to jest tradowanie, moi drodzy? To jest kupno i sprzedaż, po prostu zwykły handel e, kryptowalutami. Otwieram swoją pozycję i sprzedaję w odpowiednim momencie. Trading, no jest to obarczony jakąś dźwignią, jakimś ryzykiem e, i, i, i według mnie tak, tak to wygląda. E, jak ja się odnoszę do tego, jaka będzie teraz tutaj narracja? No, zobaczymy, co dalej we wrześniu się będzie działo. Mamy jeszcze troszeczkę do końca, mamy jeszcze kilka ogłoszeń. Jeżeli październik zakończy się w miarę stabilnie, to znaczy, że będziemy gdzieś w granicach dwudziestu tysięcy na Bitcoinie i tysiąca pięciuset na Ethereum, to uważam, że październik może być takim lekkim sygnałem do tego, żebyśmy lekko poszli do góry. <clears throat> No bo znowu będziemy czekali na, na następne dane makroekonomiczne i tak dalej, i tak dalej, i, i, i co się wydarzy, więc ten, ten aspekt przez chwilę będzie wykorzystywany na to, żeby po prostu ceny wrzucić do góry. I ja uważam, że tak to wygląda. Mm. Ale jeżeli przyjdzie jakaś wiadomość negatywna, to pewnie będziemy jechać w dół. I tu nie ma jakiejś granicy, której będzie ktoś bronił, bo widzieliśmy tutaj osiemnaście tysięcy przed chwilą, na Ethereum tysiąc trzysta, a Rafał Zaorski wierzy, wróży dziewięć, yy, chyba siedemset pięćdziesiąt lub dziewięćset pięćdziesiąt dolarów na Ethereum. Jeżeli Ethereum spadnie poniżej dziewięciuset dolarów, na pewno będę, na pewno będę kupował sobie, o, gram tu w taką grę i powiadomienie, będę kupował sobie na pewno kilka sztuk tego Ethereum. Mam to w moich planach, dlatego że uważam, że po tym wszystkim, po merge, kiedy będą wprowadzane następne aktualizacje, kiedy Ethereum będzie e, rozwijało się do przodu, na pewno wróci, kiedy będzie impuls wzrostowy, na pewno wróci w granice swojego A T H. Jeżeli ja kupię po dziewięćset dolarów sobie Ethereum, a sprzedam je w granicach czterech tysięcy, to ja będę miał, można powiedzieć, czterokrotny zwrot. Więc inwestując tysiąc dolarów będę miał cztery tysiące. Mnie to naprawdę zadawala taki zysk roczny nawet, moi drodzy. cztery tysiące dolarów. To jest na polskie pieniądze prawie dwadzieścia tysięcy. Za free, można by powiedzieć. Za dobre wejście po prostu w, w kryptowaluty. Tak? Można to zrobić na Bitcoinie również, ale ja będę chciał to zrobić na, na Ethereum. Tu mamy tak samo, ostatnio słyszałem tak, tak samo, żeby inwestować w Cardano, które cały czas brnie do przodu, które cały czas rzekomo wdraża nowe, innowacyjne tutaj postępy. Jak na razie mm, ja nie jestem tak optymistycznie nastawiony, żeby to Cardano kupować, ale moi drodzy, tam również jest potencjał, jeżeli to wszystko będzie szło, a idzie w dobrym kierunku. No ale tu widzicie, mamy i B N B, które będziemy kupowali e, zaraz, bo kupię, bo mam te sto dolarów przygotowane i kupimy sobie i mamy i Sol, i mamy Doge, i mamy X R P, o tym co wcześniej mówiłem, tak? E, zresztą te wszystkie wymieniane e, projekty, które są tutaj, Solana, Doge, X R P, no ja jeszcze Atoma też e, sobie powoli chciałbym kumulować i dokupować, e, ale to już w osobnym swoim portfelu indywidualnym. To o tym się mówi non-stop, moi drodzy. No, tam się pokazuje, że coś się dzieje, tam jest rozwój sieci. E, przecież mówiłem o Doge'u ostatnio, e, nie o Doge'u, przepraszam, o, o, o Shiba mówiłem ostatnio w swoim tym, e, o tych dziesięciu kryptowalutach, ale Doge również jest taką kryptowalutą, kiedy nie wiadomo, co się dzieje na rynku, to gdzieś pojawia się Doge.
I ostatni artykuł, który chciałbym Wam pokazać, znowu odzywa się tutaj Wielka Brytania. Pamiętamy walkę z Binance'em i ostra tam krytyka. Teraz kwestia regulatora finansowego Wielkiej Brytanii, ostrzeżenie przed giełdą F T X Crypto. Jakie to ma znaczenie? Brytyjski Urząd do, do Spraw Postępowania Finansowego wydał ostrzeżenie dla konsumentów, aby nie prowadzili żadnej działalności z giełdą kryptograficzną F T X, czyli amerykańską giełdą, tak? W oświadczeniu wydanym po raz pierwszy szesnastego września F C A stwierdza, że ta firma nie jest przez nas autoryzowana i jest, i jest skierowana do osób w Wielkiej Brytanii. Organ regulacyjny od czasu do czasu wydaje ostrzeżenia dla konsumentów o nieautoryzowanych firmach zapobiegających o interesy w Wielkiej Brytanii. F C A wydała jedno z takich ostrzeżeń przeciwko Binance od początku tego roku. A więc druga giełda, dosyć duża, która jest niemile widziana w Wielkiej Brytanii, moi drodzy. <clears throat> Jakie to ma konsekwencje? Nie wiem. W co się gra? Również nie wiem. Nie mam pojęcia. Kto będzie rozdawał tam karty? Być może jest tam gracz, który po prostu eliminuje z rynku pewne giełdy kryptowalutowe, robiąc, torując dla siebie drogę. Bo powiedziałem też to ostatnio w moich tutaj filmikach, że głównymi graczami, zobaczcie, staną się giełdy kryptowalutowe, które naprawdę dążą do tego, żeby być multikombinami do wszystkiego. I DeFi, i staking, i I D O, i I C O, i dźwignie, i trading, no wszystko już jest na giełdzie, moi drodzy. Naprawdę. Coraz mniej takich, e, wszystkie te zmiany są wspierane przez giełdy lub nie, nie, nie wspierane, e, więc giełdy są, można powiedzieć, takim kluczem do otwarcia tych drzwi do świata kryptowalut. Będą jeszcze coraz większym, dlatego że przecież F T X kupuje Voyagera, upadające inne aktywa, Binance również rozszerza swoją działalność na Afrykę, na różne inne rzeczy. Zobaczycie, oni mają konkretny plan. Są potęgami po prostu i żeby zagrozić tak wielkim inwestycjom, jakie przeprowadza F T X na przykład, czy, czy Binance, gdzieś tam Kroll idzie z tyłu, ale też tam zaczyna, potyka się trochę i no nie za bardzo mu tak idzie, chociaż ja liczyłem bardzo na Cro, że, że będzie uczestniczyło, ale tam trzeba położyć ogromne pieniądze, moi drodzy, ogromne wpływy. I, i tego nie da się zrobić od tak pstryknięciem palca. To, to trzeba jeździć. No, jak zobaczycie sobie, weźcie sobie Binance'a, e, Instagrama, zobaczcie, gdzie jest C Z Binance, gdzie on, gdzie on po prostu, w czym on nie uczestniczy, gdzie rozwija swoje macki. Naprawdę ogrom, ogrom pracy do tego, żeby tworzyć jedną z najsilniejszych giełd na świecie. I Można mówić, co się chce, ale jeżeli obsówka jest na giełdzie e, kryptowalut, to zobaczcie, Binance, B N B e, ma to, to uśrednione bardzo. Gdzieś stanął, stoi i się trzyma dosyć twardo. I jeżeli naprawdę zaczną się regulacje w świecie kryptowalut, to myślę, że pierwszymi regulatorami, e, którzy będą e, to prawo respektować, będą właśnie giełdy. Będzie to na przykład Binance i na przykład będzie to stablecoin B U S D. No bo do tego doprowadzają po prostu ich e, zachowania. I warto patrzeć właśnie na takie informacje, warto patrzeć to, co dzieje się w świecie kryptowalut, nie tylko z, z płaszczyzny tego, że pompuje się e, i sprzedaje się pewne wiadomości cenowe tylko i wyłącznie, ale to, co dzieje się wokół, tak? To, że na przykład wchodzą te regulacje, to, że na przykład no, gdzieś jest znowu giełda w Wielkiej Brytanii, F T X, gdzieś no, niemile widziana, tak? Zobaczcie, F T X szybko rozwijająca się giełda założona przez Sama Bankmana Frieda. Jednak F C A powiedziała, że nie jest upoważniona do działania w Wielkiej Brytanii. Uważamy, że ta firma może świadczyć usługi finansowe lub produkty w Wielkiej Brytanii bez naszej zgody. A więc jasno i wyraźnie powiedziała. Więc e, zostają rynki takie, można powiedzieć, przecież Binance też się gdzieś błąkało przez dłuższy okres czasu, a to tu nie chcieli, a to w Wielkiej Brytanii, a to gdzieś tam, no przecież e, zmieniła swoje, e, swoją dźwignię, tak, zmniejszyła, przecież tam było do stu dwudziestu pięciu, e, teraz jest mniejsza. Tak samo zaczyna się dziać z F T X-em, moi drodzy. E, kiedy widać zagrożenie, to po prostu stara, stara się je eliminować. I na takie rzeczy warto zwrócić uwagę. Zresztą jeszcze na sam koniec może ja bym chciał przejść tu. O, Boru Boru znowu mamy. Chciałbym przejść do Binance'a, pokazać Wam, jak to wygląda. No ładuje się. No zobaczcie, mamy powrót dziś w granice tysiąc trzysta pięćdziesiąt, dziewiętnaście dwieście czterdzieści cztery, ale e, Atom tutaj troszeczkę spadł, ale jeżeli zobaczymy sobie zyskujący, to znowu są jakieś, o, M D X na przykład, Q L C, e, Pundix, e, W E G X. To są firmy, które jeżeli coś się nie dzieje, to ktoś tam po prostu ma jakiś dosyć spory portfel i zaczyna po prostu na tym rynku mieszać. Do tego wykorzystuje jakieś informacje, jakiś news i już jest hype. Jeżeli zobaczymy, na przykład klikniemy sobie na E P X-a, no tu mamy tutaj trzydzieści trzy miliony wolumenu. Zobaczcie, jak, jak to rosło, tak? W piętnastominutowym. Zobaczcie, jednodniowy wystrzał, zaraz Wam pokażę, no to tak to wygląda. To nie jest normalny wzrost, moi drodzy. To nie są, to nie są walory, które mają mm, znaczenie poprzez rozwój i kształtowanie ceny w jakimś okresie. To są po prostu wystrzały. Ktoś po prostu zrzuca na rynek info i po prostu sprzedaje to, co gdzieś u niego leżało długimi miesiącami. I jeżeli zerkniecie sobie na następny tutaj M D X-a, to, to tutaj też jest, zobaczcie, wyższa. No to wszystko gdzieś cały czas była linia spadkowa, teraz niby się wybija. No, nie ma tutaj, jeżeli weźmiemy sobie Q L C, no zobacz, no tu jest trosze, troszeczkę inaczej, tak? No tu, tu, tu rzeczywiście ten, ten projekt rósł, ale no to, to też było, zobaczcie, jakie tutaj są e, zachowania. To jest, no jest tu dosyć sporo, bo to jest jeden milion. A Pundi X to też kiedyś firma, która miała też zawojować świat. Zobaczcie, jakie tu są wystrzały. No wystrzał, ktoś się pozbędzie, a później mamy zjazd. No i teraz znowu jest e, taka, taka sytuacja. Po prostu czasami na tym rynku kryptowalut mamy taką narrację typowo spekulacyjną. Jeżeli nie ma siły działać na Bitcoinie i Ethereum, bo naprawdę jest e, gdzieś, no można powiedzieć, chujowa sytuacja na całym świecie, to szuka się jakichś innych projektów, na których można po prostu spampować, zdampować. Tak było, jeżeli sobie przejrzycie tamte lata, kiedy było krucho na rynku, to zobaczycie, że właśnie na takich firmach e, odnosiły się, były spadki, ludzie na tym zarabiali. No, tak to w dzisiejszym e, świecie wygląda. Także zwracajcie uwagę na to, co piszą, ale to nie tak do końca odczytujcie w stu procentach. Myślę, że rynek trzeba obserwować i patrzeć relatywnie, tak jak jest rzeczywiście, a nie tylko podjarać się jakąś jedną informacją. No mecz miał wywołać taką informację, pamiętam, ile było to pompowane, pompowane, cały czas mówiono o tym merge'u, myśleli, że dwa tysiące gdzieś pod, podbiją Ethereum, no to gówno, okazało się, że ogłosili i pojechaliśmy gwałtownie w dół. Także to nie zawsze jest wyznacznikiem do tego, że, żeby ten rynek działał. Zresztą musi przełamać tą, bas, tą pasę tych złych informacji na całym rynku krypt-, na całym rynku finansowym. No. Jeżeli nie pojawią się dobre informacje, no to będziemy tak się tutaj bujać i, i, i sobie podróżować. Będziemy śledzić to tutaj na bieżąco na kanale. Dzięki wszystkim za uczestnictwo, za łapki. Trzymajcie się, cześć.